Dzień dobry. Monika Kuriata z tej strony. Jest to dzień 124 mojego osobistego wyzwania 365 dni lajwów. No i widzę, że obraz jest trochę niewyraźny. Akurat w temat dzisiejszy się wpasował. Jest już tutaj u mnie w pokoju dosyć ciemnawo, a na zewnątrz jeszcze jest jasno. Powiedzmy, że jasno, bo jest paskudna pogoda. Więc ten obraz, jeżeli widzicie tak niewyraźnie jak ja, a pewnie tak, to myślę, że to jest właśnie ten dzień. Bo to jest jeden z tych dni, kiedy nie mam absolutnie nic do powiedzenia. To jest jeden z tych dni, kiedy tak naprawdę już, tak żebyście wiedzieli, jak czasami to bywa. Tak co najmniej od godziny się tutaj kotłuję i zastanawiam się, no właściwie to nawet nie zawsze jest tak, że się zastanawiam, tylko po prostu siedzę, wiem, że za chwilę chcę wejść na żywo, bo to jest mój kolejny dzień, w którym chcę się pokazać, ale tak naprawdę nie wiem, jakby nie mam ochoty, tak? Nie mam ochoty, albo nie mam o czym mówić, albo po prostu nie mam ochoty. No i tak się czasami kotłuję i to zabiera moją energię, zabiera mój czas. Obserwuję to, patrzę na to, co to jest, czym to jest dla mnie. Zastanawiam się, czemu przychodzą takie trudności czasami. Oczywiście no nie jest to nic nadzwyczajnego, bo jeżeli codziennie się prowadzi live'y każdego jednego dnia, takie wiecie, z czapy, czyli nie wiadomo, jakby bez jakiejś określonej tematyki, no to nie zawsze jest ten flow, nie zawsze przyjdzie coś takiego do głowy. Widzę, że ktoś tutaj do mnie dołączył, także pozdrawiam serdecznie z mojej nicości, z mojego miejsca, gdzie dzisiaj to najchętniej bym spędziła cały dzień czytając książkę na kanapie albo śpiąc, bo jestem bardzo dzisiaj zmęczona i śpiąca. Ta pogoda po prostu już naprawdę mam dosyć tej pogody. Tak jak wiem, że nie mamy, na co nie mamy wpływu, na to nie mamy wpływu i w związku z tym no, trzeba nauczyć się funkcjonować w tym, co jest, to czasami też są takie dni, kiedy po prostu niczego się nie chce. No a jednak obowiązki są, więc dzisiaj zrobiłam zakupy domowe. Z takich rzeczy, które zrobiłam, jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia i dzisiaj nie mogę się doczekać. Jest jedna rzecz, na którą się nie mogę doczekać, bo dzisiaj mamy kolejny bonusowy moduł w programie, w którym jestem, Femme Fatale, więc na to się nie mogę doczekać. To jest taka moja chyba dzisiejsza nagroda <laughs> za cały dzisiejszy taki trudny dzień, ale wiecie, ja nieraz powtarzałam to, że niezależnie od tego, w jakim jestem, że tak powiem, stanie, ja dalej jestem w swojej mocy. I to jest coś, co ja bym chciała przekazywać dalej. Chciałabym, żeby kobiety, zwłaszcza kobiety, bo mężczyźni trochę łatwiej sobie radzą, przynajmniej może tak zewnętrznie to wygląda, więc też nie chcę tu szufladkować, ale My kobiety chciałabym, żebyśmy właśnie pamiętały i wiedziały o tym, że niezależnie od tego, w jakim jesteśmy, że tak powiem, wajbie dzisiejszym, tak, to ta nasza moc zawsze jest z nami, zawsze jest wewnątrz, zawsze jest w środku i lubię też sobie o tym przypominać, o tym bardzo często mówię, o tym bardzo często piszę, więc jest ta moc, ta moc dalej jest, pomimo tego, że może czasami stłumiona, może czasami jest ta moc, potrzebuje odpoczynku, tak naprawdę potrzebuje faktycznie wziąć tą książkę do ręki i położyć się do łóżka, ale moc jest. No i skoro przyszłam dzisiaj bez, no jest to jeden z tych dni, kiedy nie mam nic do powiedzenia tak naprawdę, to i tak coś tam powiem, nie? To nie jest tak, że nie mam kompletnie nic do powiedzenia. O, cześć, cześć Alicja, fajnie. Cześć dziewczyny, miło mi, że jesteście. Dzisiaj to jest taki dzień, że w sumie fajnie byłoby, żebyście to wy były po drugiej stronie i do mnie gadały, to byłoby mi fajniej. Taka potrzeba właśnie, żeby może ktoś po drugiej stronie pogadał, a żebym to nie była ja. No, ale taki właśnie dzień. Dzisiaj wrzuciłam posta. Wiem, że to nie dla wszystkich, ale wrzuciłam posta, bo się okazało, że tutaj w takim polskim klubie w pobliżu, w którym w zeszłym roku miałam swoje 40. urodziny, akurat organizują, bo oni co jakiś czas organizują takie, wiecie, potańcówki, imprezy, gdzie tam na żywo jest muzyka i akurat organizują to w moje urodziny, 20 kwietnia, więc dzisiaj wrzuciłam posta na Facebooka do wszystkich moich znajomych, może ktoś będzie chciał dołączyć i poświętować, pobawić się na imprezie, tak potańczyć sobie, a jednocześnie poświętować ze mną moje urodziny. Także to była taka też pozytywna, fajna rzecz, bo właśnie mąż mi powiedział, chyba to nie dzisiaj, tylko wczoraj wieczorem, że idziemy, także cieszę się bardzo. A także są takie, wiecie, fajne różne rzeczy, ale dzisiaj po prostu jestem taka jakaś w ogóle, nie wiem, ta pogoda, czasami, wiecie, przychodzą jakieś takie codzienne sprawy, jakieś tam stresy codzienne, więc wtedy ja jestem taka, tak mi łatwo się to, że tak powiem, tak mnie, wiecie, tak zaciska i ja wtedy potrzebuję takiego czasu tylko dla siebie. No ale ponieważ podjęłam się tego wyzwania, które jest tutaj, jestem tutaj z Wami, to jakby nie chcę tego opuszczać, pomimo tego, że mi się nie chce, nie chcę tego opuszczać, bo wiem, że to jest dla mnie ważne i zawsze chciałabym tutaj przyjść i przekazać coś wartościowego. Nie zawsze się da. Lutuś. I moje psy się jak zwykle kręcą. W ostatnim czasie, tak to zawsze takie aniołki, a teraz w ostatnim czasie się cały czas kręcą mi tutaj, jak próbuję się tu z Wami połączyć. No i tutaj może powiem jeszcze jedną rzecz. Tak w ogóle mam jeszcze w planach się pojawić na grupie Biznes w międzyczasie, bo jest otwarty weekend i można się tam reklamować, ale nie wiem, czy mam dzisiaj vibe'a do reklamowania się. No nie wiem, nie wiem, zobaczę, <laughs> czy dam radę.
Ale jeszcze właśnie chciałam tutaj powiedzieć, bo być może będą tutaj oglądały to kobiety, które akurat tego potrzebują, bo 9 kwietnia rusza moja społeczność, miesięczna subskrypcja to jest i już nie będę dzisiaj opowiadać o tym całościowo i wszystkiego, bo to już mówię praktycznie prawie codziennie. Są też posty na moim fanpage'u, także, Boże, fanpage'u, na moim profilu prywatnym tutaj na Facebooku, więc możecie sobie doczytać, poczytać, jest wydarzenie i też można sobie tutaj kliknąć w wydarzenie i zobaczyć sobie, co tam się dzieje, ale oprócz tego, że jest to społeczność i to będzie zamknięta społeczność dla takiej ograniczonej ilości osób, które zdecydują się tam być, to jeszcze jest możliwość, przynajmniej na razie, nie wiem jak długo będę chciała to robić, ale na razie też jest możliwość takiego dołączenia jednorazowego, czyli jeżeli na przykład nie jesteś pewna, czy chcesz być w tej społeczności, ale na przykład chciałabyś przyjść popraktykować gimnastykę słowiańską, albo po prostu sprawdzić, zobaczyć, jaki jest właśnie ten cały vibe tego wszystkiego i wtedy być może zdecydować, o, ale fajnie, podoba mi się, chcę więcej, więc wchodzę w to. Więc jest też możliwość później takiego upgrade'u, więc takie jednorazowa wejściówka na ten 9 kwietnia na tą praktykę to jest 25 funtów, a miesięczna subskrypcja, gdzie jest dużo więcej rzeczy będzie się działo w całym tym, w tej społeczności, w tej grupie, to 33 funty miesięcznie. Także no, jest tutaj też taki wybór, można sobie zobaczyć, ale jeżeli na przykład przyjdziecie na ten za 25, to możecie sobie później zupgrade'ować sobie do tej miesięcznej subskrypcji, nie ma problemu. Tak, cześć Kornelia. No widzę, że nie masz co powiedzieć. Oj, tak mi się nie chciało gadać i dzielić w ogóle, że przestałam, aż znajdę coś, co to zmieni. No właśnie, a widzisz, a ja jednak postanowiłam, że nawet jeżeli nie mam nic do powiedzenia, a to w sumie nie zdarza mi się zbyt często, bo zawsze jest jednak coś, ja po prostu dzisiaj się nie czuję najlepiej. Boli mnie głowa, jestem zmęczona i śpiąca, po prostu czuję, że moje ciało całkowicie potrzebuje odpoczynku. I to jest może takie główna przyczyna, no może tam jest kilka jeszcze innych przyczyn, o których nie chcę mówić akurat tutaj na publicznie, więc po prostu na razie trzymam to dla siebie. Ale wiecie, w życiu, jak to w życiu, czasami są takie trudniejsze momenty, trudniejsze chwile, nieraz o tym mówię i po prostu no, trzeba to jakoś zaakceptować, że jest akurat taki trudny moment i pozwolić sobie na to, żeby było to, co jest, żeby po prostu się z tym nie, żeby nie udawać, że jest inaczej, o może tak, bo kiedy tuszujemy prawdę, to po pierwsze nie jest to prawdą, po drugie jest to jakby zabiera jeszcze więcej naszej energii, więc najlepiej po prostu pogodzić się, że dzisiaj akurat jest tak, no i trudno, no. Ja tak czy inaczej stawiam się i jeżeli nie mam co powiedzieć, to właśnie zachęcę na przykład do tego, znaczy może nie zachęcę, może jak jestem w takiej energii, to aż tak bardzo nie zachęcę, ale pamiętajcie o tym, że niezależnie od tego, w jakim jesteśmy nastroju, to ta moc dalej w nas jest. To, co my dajemy do świata, to jakie my jesteśmy, to cały czas jest ogromna wartość, niezależnie od tego, czy akurat dzisiaj mamy coś do powiedzenia, czy nie. Czasami też jest fajnie pomilczeć, ale nie wiem, jakby to było, jakbym weszła na live'a i po prostu przez 10 minut nic nie mówiła. No, może tak <laughs> kiedyś zrobię i zobaczymy, czy dam radę w ogóle, bo to byłoby na pewno jeszcze większe wyzwanie. Tak wiecie, jeszcze jakbym widziała, że ktoś wchodzi na live'a, a ja się nie odzywam, tylko patrzę. No, to byłoby na pewno trudne. No ale tak, rzeczy się i tak dzieją, świat idzie do przodu, czas idzie do przodu, tutaj jakby no jest taki akurat moment, ale idą rzeczy do przodu. Kwiecień to jest mój urodzinowy miesiąc i jak sobie postanowiłam i obiecałam, że będzie to piękny miesiąc, że będą same fajne rzeczy, dużo pięknych niespodzianek, dużo przyjemności, no to wiecie, mam akurat taki dzień, ale dalej jestem w przekonaniu, że ten miesiąc to jest piękny miesiąc dla mnie i będzie dużo fajnych rzeczy się działo i zaczęło się cudownie, bo zaczęło się, kurczę, od 1 kwietnia, od pięknego prezentu, który przedstawiłam Wam w wczorajszym live'ie, którego będę używać na moich kręgach, na moich programach i mam nadzieję, że do tego dołączą jeszcze inne cudowne rzeczy, ale oczywiście to wszystko małymi kroczkami i tak dalej. <laughs> To było żartem, tak podziwiam, że dajesz radę codziennie to robić. Dzięki, dzięki Kornelia. Wiesz co, ogólnie to wiesz, każdy potrzebuje robić rzeczy po swojemu i na przykład jeżeli, no bo my zaczynałyśmy razem ten challenge, więc zaczynałyśmy razem, fajnie było zacząć nie samej, ale to jest oczywiste, że każda z nas musi czuć po prostu siebie i wiedzieć, czy chce to robić, czy nie chce tego robić, czy potrzebuje przerwy, czy chce iść dalej, to oczywiste jest, więc ja absolutnie szanuję każde jedno zdanie jakiejś innej kobiety na ten temat, bo wiem, że Ty zaczęłaś ten challenge i jest jeszcze Agata, która też jest w tym wyzwaniu, Agata Trawnik, także fajnie, bo się parę osób zaraziło, parę osób się zdecydowało i jakby no, odważyło na to, żeby w ogóle podejść do takiego wyzwania, no to jest przecież no niemałe wyzwanie, tak? Ja chyba już czułam, że mam tą gotowość, żeby to zrobić i żeby wytrwać, taką mam nadzieję nadal, ale to się we mnie rodziło, tak myślę, że około 2 lat co najmniej.
Aloha, siostra kosmiczna, aloha, przepiękna kobieto, dziękuję, fajnie, że tutaj się witacie. Ania, tak, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, bo ja ostatnio się pytałam profilu Jamięta o imię, chyba Ania, ale ja to jeszcze muszę tak kilka razy sobie powtórzyć, żeby sobie przypomnieć. Już podejmowałam kilka razy to wyzwanie. I co? No i co? I co? I jak poszło? I jak poszło? No, wiecie, to są wyzwania w życiu, to są wyzwania, ale tak, najważniejsze jest to, żeby to wyzwanie, które chcemy sobie postawić w życiu, żeby było postawione przez nas, żeby to nie było tak, że ktoś nam coś każe i my to robimy. Żeby to z nas wyszło. Jeżeli to wyjdzie z nas, to my wiemy, co chcemy z tym zrobić, jak długo w tym wytrwać i tak dalej. To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Cześć Ola, cześć, fajnie. Kurczę, akurat taki dzień, że ja przychodzę i mówię, że nie mam nic do powiedzenia, a wy tutaj przychodzicie, ale jaja, no, jak berety. No, ale dziękuję, że jesteście. Naprawdę dziękuję, że jesteście. To pomaga mi bardzo, żeby trwać w tym. Pomimo tego, że to jakby, tak jak powiedziałam, to jest moja osobista decyzja. Ja tego chcę, ja to chcę robić po prostu. Czy wy tam będziecie, czy wy tam nie będziecie, ale za każdym razem jak jesteście, za każdym razem jak się pojawi jakiś komentarz, za każdym razem jak się pojawi jakaś nowa twarz, albo te, które się pojawiają regularnie, to po prostu no wtedy mi się skrzydła otwierają i ja wiem, że za każdym razem jak się coś takiego wydarzy, to nawet jeżeli przychodzę z jakimś takim trochę skapciałym humorem, to wychodzę taka, wiecie, podbudowana, bo mi to osobiście bardzo pomaga bycie tutaj z wami. Tak. <laughs> Fajnie, dzięki Ola. Już nie codziennie, ale zawsze Ciebie miło usłyszeć. No powiem Wam, że to by było chyba jeszcze większym wyzwaniem, jakby ktoś się zdecydował, o codziennie oglądam przez te 365 dni, codziennie oglądam Monikę. No to już byłoby naprawdę coś po prostu z kosmosu. Nawet w życiu bym nie pomyślała, że coś takiego się może wydarzyć, ani nie liczyłabym na nic takiego. Także absolutnie, kiedy możecie, kiedy czujecie, kiedy macie ochotę, to wtedy. Czasami jest tak, że na przykład jakiś, wiecie, jakaś wibracja osoby, która o czymś opowiada, Wam tak pasuje, że macie ochotę tego codziennie słuchać. I na przykład, wiecie, powiedzmy, że, bo ja wrzucam na YouTube'a te wszystkie moje nagrania. I ja na przykład jak kogoś bardzo lubię słuchać, to na przykład mam taki okres czasu, że przez jakiś czas codziennie sobie, nie wiem, rano do kawy już nie piję na razie, ale powiedzmy, że do mojej wody codziennej włączam sobie na przykład kogoś, kogo lubię słuchać i jest to na przykład moim codziennym rytuałem. Ale to też nie jest tak, że przez 365 dni. Tak jeszcze nie wytrwałam nigdy, także nie wymagam tego też od nikogo.
To się nazywa babskie wsparcie, wiedźmo. Dzięki. Właśnie tak, to jest babskie wsparcie. Tak jak ja to mówię ciągle i wciąż i będę to powtarzać, że kobiece społeczności, kobiece zgromadzenia, spotkania, kręgi, warsztaty, to wszystko jest niesamowite i tak strasznie potrzebne nam, kobietom. To, że możemy się nawzajem wspierać i być dla siebie, czy jest dobrze, czy jest źle. A nawet czasami jeszcze bardziej, kiedy jest dobrze, bo czasami to jest takim trudnym momentem, bo to, że komuś jest dobrze, w nas odpala czasami jakieś rzeczy, które są dla nas trudne. I żeby wytrwać w tym, żeby być przy kimś, jak komuś jest fajnie, to też nie jest łatwe. No, też wiem to ze swojego doświadczenia, bo różne rzeczy się przechodzi w życiu i nie zawsze jest tak łatwo i kolorowo i nie zawsze jest łatwo się cieszyć czymś szczęściem, jak u nas akurat coś nie bangla, nie? Także to są wyzwania naprawdę takie duże wyzwania, ale to, że my się stawiamy do siebie, że się wspieramy, że staramy się, że potrafimy się widzieć w jednych i w drugich sytuacjach, to jest coś niesamowitego. Dlatego ja cały czas, wiecie, cały czas mam otwarte ręce, otwarte serce do mojej społeczności, także jeżeli któraś będzie to czuła i będzie chciała dołączyć, to zapraszam. Niezależnie od tego, gdzie jesteście na świecie, bo jest to online'owe, także nie ma tutaj żadnego problemu, a ja po prostu wiem, jaka jest wartość z takich nawet online'owych rzeczy, bo sama biorę w niektórych udział i wiem, że czasami nie ma znaczenia. Czasami to jest po prostu dokładnie to, czego potrzebujemy. No. No dobra, nie będę już ględzić, bo dzisiaj faktycznie to nie jest mój dzień. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, że jesteście. Dziękuję za Wasze komentarze, że nawet pod takim live'em, gdzie nie mam nic do powiedzenia, znalazły się komentarze. To jest po prostu mistrzostwo świata. Także dzięki Wam, dziewczyny, bardzo, bardzo mocno. Pozdrawiam Was wszystkie i oczywiście do jutra. Miejmy nadzieję, że jutro przyniesie wyższą, lepszą energię i jakiś fajny temacik do obgadania. Trzymajcie się, kochane, i do usłyszenia.